Dzień dobry. Moim dzisiejszym gościem jest Sylwia Neubauer-Borzyszkowska. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Sylwia, nie zaprosiłam Ciebie na rozmowę bez powodu. Przyznaję bez bicia. Przed nami bardzo ważne wydarzenie. Mistrzostwa Pierwszej Pomocy. Opowiesz więcej?
Tak, to już 8. edycja. W tym roku po raz 8 spotykamy się z uczniami szkół ponadpodstawowych z powiatu starogardzkiego. No i czeka nas bardzo emocjonujący dzień mistrzostw. Oczywiście nie mogę zdradzać żadnych szczegółów, ponieważ to wszystko objęte jest tajemnicą i uczniowie do samego końca nie wiedzą, co ich czeka i co ich spotka na placu boju. Natomiast mogę zdradzić, że mistrzostwa przygotowane są pieczołowicie, z ogromną dozą niespodzianek, więc naprawdę warto. Szpital to nie tylko miejsce, gdzie się leczy. Szpital to Kociewskie Centrum Zdrowia, to miejsce, gdzie staramy się propagować również edukację. Tą edukację na wysokim szczeblu, kiedy organizujemy konferencje naukowe, ale również edukację dla młodzieży, bo jak wszyscy wiemy, temat pierwszej pomocy to temat bardzo, bardzo ważny i propagowanie go jest istotnym elementem rozwoju szpitala.
A powiedz proszę, czy znamy już datę mistrzostw tegorocznych?
Tak. Mistrzostwa odbędą się 6 czerwca o godzinie 9 na terenie Kociewskiego Centrum Zdrowia. W ubiegłym roku było to w Bolesławowie, w Szkole Rolniczej. W tym roku mamy przyjemność gościć wszystkich uczniów u nas, na naszych pięknych terenach zielonych.
To ja pozwolę sobie już teraz zachęcić naszych obserwatorów, żeby po 6 czerwca bacznie sprawdzali, kto został mistrzem, prawda?
Tak jest.
A powiedz, czy możesz mi powiedzieć, skąd pomysł na te wszystkie scenki, w których biorą udział uczestnicy mistrzostw?
W przygotowywanie scenek angażują się nasi ratownicy medyczni, którzy są osobami, które są osobami, które najlepiej wiedzą, z czym ratownik medyczny boryka się, z jakimi wypadkami mamy do czynienia i to oni przygotowują te scenki i rzeczywiście przygotowują je bardzo, bardzo wiernie, tak? Także jeden do jednego są przygotowywane naprawdę z ogromnym zaangażowaniem i z taką szczegółowością, że młodzi ludzie, którzy biorą udział w tych mistrzostwach, rzeczywiście stykają się z sytuacją z taką, jaka może wydarzyć się na ulicy.
Jakiś przykład podasz z lat ubiegłych? Jakie to były scenki?
Tak, taka w ubiegłym roku w szkole, właśnie w szkole rolniczej w Bolesławowie mieliśmy do czynienia z jedną scenką, kiedy maszyna rolnicza ucina rękę, wciąga rękę.
Czyli taka drastyczna scena.
Ta drastyczna scena okraszona krwią, sztucznym elementem było mięso, rzeczywiście kawałek mięsa, który imitował tą oderwaną rękę, więc rzeczywiście było to bardzo realistyczne. Dodatkowo zaangażowanie pozoranta i jego krzyki, jego okrzyki, no robiło to ogromne wrażenie.
Działo się.
Działo się, tak.
Sylwia, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale czasami nie ma cię w Polsce. Gdzie ty wtedy jesteś?
Wtedy jestem w Rumunii. W moim drugim domu, w mojej miłości, tam gdzie odpoczywam, tam gdzie spędzam najcudowniejszy czas i tam gdzie marzę, żeby być na stałe.
A dlaczego Rumunia? Skąd to się wzięło?
To już trwa, ta przygoda trwa już 8 lat, nawet 9. I tak naprawdę nie wiem, skąd wziął się pomysł na to, że Rumunia. Chyba dlatego, że jako socjolog bardzo lubię i bardzo zawsze interesowałam się takimi grupami jak Romowie. I tu właśnie chciałabym zauważyć, że sama wpadłam wtedy na początku w taką pułapkę. Romowie, Rumunia, no to pewnie tam ich znajdę, tam gdzieś ich poznam. Natomiast nic bardziej mylnego. Romów w Rumunii jest tylu, ilu w Polsce. A my mylnie mówimy, że Rumunia to Cyganie. Nieprawda. Natomiast jest to piękny kraj do eksploracji, którego zachęcam.
A jak jedziesz do tej Rumunii, co robisz? I na jak długi czas ty tam wyjeżdżasz?
Wyjeżdżam na różne długości czasu, ale kiedy nie odpoczywam, to pracuję w Rumunii. Pracuję i prowadzę zajęcia ze studentami ekonomii na Uniwersytecie Owidiu w Konstancy. Mam zajęcia z doradztwa zawodowego i z socjologii, bo tym zajmuję się poza pracą w szpitalu.
Czy te zajęcia prowadzisz w języku rumuńskim?
Niestety nie, jeszcze aż <laughs> nie. Prowadzę je po angielsku. Rumuńskiego wprawdzie uczę się już od jakiegoś czasu, ale to jeszcze nie jest ten poziom, żeby móc przekazywać wiedzę.
A gdybyś miała kogoś zachęcić, kto na przykład jest na etapie planowania wyjazdu wakacyjnego, to dlaczego warto odwiedzić właśnie Rumunię?
W Rumunii znajdziemy wszystko to, czego spodziewamy się od miejsca, w którym można odpocząć. Mamy góry, mamy morze, mamy jeziora, mamy lasy. Jest przede wszystkim bardzo spokojnie. W Rumunii nie ma pędu takiego jak, nie ma takiego turystycznego pędu, chociaż właśnie wynika to przede wszystkim prawdopodobnie z tego, że ludzie boją się, bo myślą stereotypowo, myślą, że zostaną okradzeni, nic bardziej mylnego. Odpoczywamy w Rumunii. Rumunia jest naprawdę bardzo spokojnym krajem i bardzo sympatyczni ludzie tam mieszkają, którzy bardzo cenią sobie Polaków.
Właśnie chciałam zapytać o ludzi. Czego można się spodziewać, odwiedzając Rumunię?
Przez to, że byliśmy sąsiadami w latach okołowojennych, jesteśmy cenieni, bardzo lubią nas Rumuni, są bardzo serdecznymi ludźmi, są bardzo gościnnymi ludźmi, którzy oddadzą serce i ostatnią koszulę, żeby się po prostu turysta czuł dobrze.
Myślę, że zachęciłaś. A Sylwia, możemy się pożegnać po rumuńsku?
Możemy. To może w takim razie...
Ja będę tłumaczyła.
Dobrze.
Okej.
<laughs> Vă mulțumesc, Ewa și Łukasz, pentru interviul acest. Astăzi este vineri, așa La doresc tuturor ascultătorilor o zi bună, o seară frumoasă, mulțumesc pentru tot, la revedere!
Nie wiem, czy dobrze zapamiętałam i czy wszystko, ale Sylwia powiedziała, że bardzo się cieszy, że do nas przyszła, było jej bardzo miło, mimo że pogoda w Polsce jest słaba, to nadal zachęca do tego, żeby odwiedzać Rumunię i pozdrawia serdecznie wszystkich mieszkańców powiatu starogardzkiego.
Mniej więcej właśnie tak.
Tak czułam. Dzięki, Sylwia.
<laughs> Wszystkiego dobrego, dziękujemy.